Witam serdecznie wszystkie baranki, barany słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na wrzesień 2023. Co Wam sprzyja w tym miesiącu? Drogie barany, przez cały miesiąc dalej macie Wenus w Lwie. Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności w Lwie. Do 4 września jest w retrogradacji, później rusza do przodu, więc tutaj mogły wrócić jakieś stare znajomości, stare miłości, stare jakieś dawne okazje do zarobienia pieniędzy. Tutaj spełniacie się, realizujecie. Świetny czas na miłość, na zabawę. Oprócz tego przez cały miesiąc Mars, wasza planeta, która odpowiada za siłę do działania, za energię życiową, będzie w wadze naprzeciw waszego znaku. Czyli tutaj na pierwszy plan wchodzą relacje partnerskie, moi drodzy. Tutaj dużo się będzie działo. 23 również Słońce wejdzie do wagi. Więc tutaj współpraca, kooperacja, nowe partnerstwa. Zobaczymy, co tutaj się Wam zrealizuje. Ale zacznijmy od początku. Tak jak mówiłam, 4 września Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wychodzi z retrogradacji. Czyli pewne sprawy ruszają do przodu. Tutaj Wenus dla Was jest w trygonie, czyli w bardzo korzystnym aspekcie. Przez cały miesiąc będzie Wam sprzyjała, dając szansę do zabawy, do miłości, czyli nowe relacje. Może być tak, że jakaś dawna miłość wróci, tak? Czy dawne jakieś pomysły na spełnienie siebie, na zrealizowanie swoich marzeń, żebyście czuli się spełnieni, żebyście wypłynęli na szerokie wody, realizowali swoje marzenia, swoje talenty. Więc ten miesiąc daje Wam mnóstwo cudownych możliwości. Czwartego również Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który jest w retrogradacji. Pamiętajcie, do 15 września Merkury jest w retrogradacji i nie jest to dobry czas na zaczynanie, ale Merkury jest w Pannie, czyli w bardzo dobrej pozycji dla siebie. Jest to świetny czas na przykład na planowanie, na porządkowanie, na poprawianie, wysyłanie na przykład CV, tak? Ale nie na podpisywanie umów, czyli zastanowienie się, czego ja chcę, co chcę zmienić. U Was tutaj <clears throat> Merkury jest w szóstym domu, czyli sprawy pracy, sprawy życia codziennego. Być może wpadniecie na pomysł, że właśnie trzeba zmienić coś w swoim codziennym życiu, być może rozpocząć jakąś dietę, tutaj się dobrze przygotujecie do tego. Merkury jest w trygonie do Jowisza, czyli Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, tutaj możecie planować na przykład zmianę pracy, sposobów zarabiania pieniędzy, co zrobić, żeby więcej zarobić, tak? Bo tutaj Jowisz jest w drugim domu, pieniądze zarabiane przez Was. Podczas tego czwartego również Jowisz, ten Jowisz, planeta ekspansji, rozwoju, rozrostu, który u Was daje nowe szanse, możliwości zarabiania pieniędzy, wchodzi w retrogradację i będzie w tej retrogradacji aż do Sylwestra, czyli do 31 grudnia. Więc tutaj, tak jak mówię, no, na jakieś pomysły będziecie się zastanawiali i w jaki sposób ja chcę zarobić. Będziecie chcieli zarabiać w taki sposób, żeby Wam sprawiało to przyjemność, żebyście byli zadowoleni, więc tutaj dostajecie na to czas, tak? Piątego Słońce łączy się z Merkurym, u Was też reprezentuje to życie, codzienne prace, być może wpadniecie na jakiś fajny pomysł, jak usprawnić codzienne życie. Pamiętajcie, że Panna świetnie porządkuje i jest świetnym logistykiem, więc tutaj dobry dzień na różne plany i jakby koordynowanie wszystkiego, co się dzieje w Waszym codziennym życiu, w takim normalnym życiu domowym również, tak? I w pracy zawodowej. 8 września świetny dzień, ponieważ Słońce, czyli nasza siła życiowa, to czego ja chcę, czego ja pragnę, Słońce w Pannie, tak? Patrzy na wszystko krytycznym okiem, chce wszystko uporządkować, wyprostować i Słońce będzie w trygonie do Jowisza. To jest świetny aspekt. Mimo że, jak wiecie, Merkury jest w retrogradacji, tak? Słońce jest w trygonie do Jowisza. U Was daje to jakieś nowe plany, nowe pomysły na zmianę pracy, na zmianę rytmu dnia, na zmianę swoich wartości, sposobów zarabiania pieniędzy, nowe okazje, nowe możliwości, więc warto ten dzień wykorzystać. <clears throat> Pamiętajcie, 8 września. 15 odbywa się nów Księżyca w Pannie. Nów u Was właśnie dotyczy pracy, zdrowia, życia codziennego. Podczas tego nowiu Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, nauki, wychodzi z retrogradacji. Zaraz na drugi dzień Słońce jest w trygonie do Urana, czyli w bardzo dobrym aspekcie. Słońce, nasza siła życiowa, to czego chcemy, to czego pragniemy, w trygonie, czyli w pozytywnym aspekcie do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, nowości, młodości, internetu. Więc tutaj szansa na nową pracę, na zmianę pracy. Tutaj nów daje Wam naprawdę świetne możliwości, czyli to, co zaplanujecie do 15, Po 15 możecie zrealizować, zaczynać tak po nowiu, czyli już od 16 start, tak? Nowe sposoby zarabiania pieniędzy, nowe wartości, zmiana nawyków, poprawa zdrowia, poprawa w pracy zawodowej. Tutaj pamiętajcie, planowanie jest tutaj ważne, tak? Czyli ten czas, gdy Merkury jest w retrogradacji, wykorzystajcie do tego, aby jakieś nowe pomysły wprowadzić w życie. I tak jak wiecie, już od nowiu będziemy w takim korytarzu zaćmień, więc to, co się dzieje od teraz, od 15 września do nowiu, który będzie w październiku, wszystko jest ważne, tak? To już są sprawy jakieś przeznaczeniowe. Tutaj to tak naprawdę bardzo mocno dotyczy Was, tak? Ponieważ teraz węzły karmiczne są na osi Baran-Waga i zaćmienie będzie w Wadze, więc tak naprawdę dotyczy to Was, relacji partnerskich. I miejcie oczy szeroko otwarte. 17 dość trudny dzień, ponieważ 17 Wenus, czyli zaraz po nowiu, ustawia się w trudnym aspekcie do Jowisza. I to już jest trzecie przejście, słuchajcie, bo tak, pierwsze przejście było 11 czerwca, drugie 22 sierpnia, trzecie teraz, czyli 17 września. Zastanówcie się, co się u Was działo. Wenus kwadrat Jowisz, za dużo wydaje, zbyt duży rozmach, być może rozpoczęcie jakiejś relacji partnerskiej, która no, nie ma zbyt dużych szans na przetrwanie, więc jakby no tutaj to jest taki dzień dość nerwowy, powiedziałabym. Można za dużo wydać pieniędzy, można <clears throat> za dużo się bawić, za bardzo przesadzić na przykład, tak? Czy z alkoholem, czy z zabawą, czy z wydatkami. Więc zalecam ostrożność. 19 Słońce ustawi się naprzeciw Neptuna. <clears throat> Słońce w Pannie, bardzo systematyczne, krytyczne, uporządkowane, naprzeciw Neptuna traci orientację, tak? Neptun tutaj zaciemnia, czyli nie jest to dobry dzień na jakieś konkretne rozmowy, na podpisywanie umów tego rodzaju, na jakieś inwestycje, bo tutaj nie widzimy realu, tak? Jesteśmy daleko od realu i Neptun tutaj zaciemnia, także to jest dobry dzień na jakieś medytacje, muzykę, jakiś rozwój duchowy, tak? Czy oglądanie filmów, chociażby Neptun to też telewizja, kino, czyli Idziemy w marzenia, ale nie jest to dobry czas na realne jakieś sytuacje. 21 świetny aspekt, ponieważ Słońce będzie w trygonie, czyli w pozytywnym aspekcie do Plutona, planety przemiany, transformacji. Tutaj to jest wielka siła, tak? Czyli Słońce dotyczy u Was zdrowia, pracy, życia codziennego. Pluton zapowiada wielkie zmiany u Was w karierze zawodowej, że coś tutaj będziecie zostawiać, z czegoś rezygnujecie. Trygon zapowiada łatwość tej zmiany, tak? Czyli tutaj ten miesiąc w ogóle dobry jest dla Was, widzę, że tutaj będziecie myśleli, myślicie o zmianie pracy, o zmianie sposobów zarabiania pieniędzy, o zmianie wartości, że ja chcę robić to, co kocham, chcę się wyrwać wreszcie z tych ograniczeń, z tego, co mnie tłamsi, co mnie zmusza. Chcę robić to, co kocham i zarabiam pieniądze. Więc ten miesiąc jakby pokazuje, że tutaj być może będziecie wprowadzali to w życie. 23 Słońce wchodzi do Wagi, dołącza do Marsa, który jest, czyli Mars, wasza energia życiowa, siła jest naprzeciw waszego znaku. Czyli to pokazuje, że relacje partnerskie będą ważne, współpracy z innymi ludźmi, czyli ja i inni ludzie. Tutaj dużo się będzie działo w tym aspekcie. 25 Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, będzie w trygonie do Jowisza. Pierwsze takie przejście w tym miesiącu było 4 września. Czyli 4 września jeszcze Merkury jest w retrogradacji, ale tu już są jakieś pomysły, jakieś rozmowy. To dotyczy, tak jak powiedziałam, waszego życia codziennego, waszej pracy, sposobów zarabiania pieniędzy. I 25 to może się zrealizować. Merkury już jest w ruchu prostym i po raz trzeci robi ten aspekt, czyli trygon do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, rozwoju, więc tutaj może się coś zrealizować, tak? Jakieś podpisanie umowy, nowa współpraca, nowa kooperacja, nowa praca, być może coś innego dla Was będzie ważne, zmienicie swoje wartości, tak? Więc to jest bardzo szczęśliwy aspekt. 29 odbywa się pełnia Księżyca w Baranie, czyli w waszym znaku. Księżyc w waszym znaku, Słońce naprzeciw w znaku Wagi. Jak wiecie, podczas pełni zawsze Słońce i Księżyc są naprzeciw siebie. Więc tutaj no, podczas pełni jest wybuchowo i nerwowo, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, będzie w trudnym aspekcie do Urana.
I też sobie tutaj gdzieś zapisałam. Tak, Wenus kwadratura Uran, czyli Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, w trudnym aspekcie do Urana, nagłe, nieoczekiwane zmiany. No, mogą dotyczyć partnerstwa, mogą dotyczyć finansów. I teraz uwaga, pierwsze przejście, czyli Wenus kwadrat Uran, było 2 lipca. Coś mogło się pokazać, jakiś konflikt. Później drugie 9 sierpnia, a trzecie przejście, czyli zamknięcie tematu, 25 września. Czyli jeżeli coś tutaj się działo, jakieś Wenus u Was <clears throat> reprezentuje Wasze talenty, Wasze marzenia, tutaj miłość, być może kogoś poznaliście, tak? Na kwadracie Urana nagła, nieoczekiwana miłość, cudowne objawienie, tak? Ale to może być szybkie, krótkie. Miłość wakacyjna na przykład. Szybko się rozpala, ale szybko gaśnie, więc tutaj pełnia może coś zakończyć, może zakończyć, być może mieliście jakieś plany, coś chcieliście realizować, ale może być tak, że z tego zrezygnujecie, że zobaczycie, że na przykład za szybko tutaj chcieliście coś zrobić i jednak nie do końca być może to było trafione. I 30 września świetny aspekt, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, nauki, będzie w trygonie do Urana, czyli uwaga, wszyscy, którzy mają jakieś egzaminy poprawkowe, czy studenci, to jest bardzo dobry dzień Merkury, trygon Uran na poprawianie. Również Słońce w trygonie do Jowisza 8 września też jest dobry, mimo że Merkury jest w ruchu wstecznym, tutaj może być dużo szczęścia, tak? <clears throat> Więc Merkury, trygon Uran, Merkury, komunikacja, współpraca, biznes, Uran, nowość, internet, nauka, lotny umysł, wszystko to, co nowe, tak? Czyli tutaj nowa współpraca, nowa kooperacja. Mocno u Was to widać, tak? Że być może rozpoczniecie nowy jakiś rodzaj działalności, być może jakaś własna działalność, tak? Tutaj, tak jak powiedziałam, wykorzystajcie Merkurego w ruchu wstecznym do 15 września, żeby zaplanować swoje codzienne życie, swoją pracę, żeby się zastanowić, co ja tak naprawdę chcę robić, czego ja potrzebuję, co należy zrobić w tym kierunku, żeby to osiągnąć. To jest dobry czas na planowanie i później po 15 na realizację. Więc tak naprawdę wrzesień jest takim miesiącem gdzie dużo planet jest jeszcze w retrogradacji, ale zobaczcie, już Merkury wychodzi z retro, Wenus wychodzi z retro, Merkury wychodzi z retro, ale dużo planet, prawie wszystkie są w retrogradacji, więc tak naprawdę to jest taki czas trochę przygotowania nas do jakichś zmian, które mają nadejść, tak? Które już troszeczkę, których posmakowaliśmy, gdy Pluton na 3 miesiące od połowy marca do połowy czerwca wszedł do Wodnika i jeszcze wrócił się do Koziorożca, ale my już czujemy, że te zmiany idą, prawda? W związku z tym zapraszam serdecznie na warsztaty astrologiczne dla początkujących, które ruszają u mnie 16, jak się nie mylę, września, bo to jest sobota. Widzicie, jest Merkury w retro i sobie nie zapisałam, ale zaraz Wam powiem. Tak, 16 września, choć powiem szczerze, chciałam grupę nie większą niż 12 osób i już mam komplet tak naprawdę, więc być może jakieś dwie osoby zapiszę na listę rezerwową. Jeśli zgłosi mi się dużo chętnych, to no nie wiem, czy dam radę, słuchajcie, stworzyć drugą grupę, ale w lutym rozpocznę ponownie. Te warsztaty skończą się na koniec stycznia. Ewentualnie mogę pomyśleć, żebyśmy na przykład zrobili w inny dzień, albo w sobotę na przykład o 15 lub w niedzielę, ale to maksymalnie o 14. Także też jestem dość zajętym człowiekiem, więc zobaczymy. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, proszę, żeby do mnie pisał czy dzwonił. Wtedy zastanowię się nad jakąś alternatywą albo w lutym. Zapraszam również na konsultacje astrologiczne dla tych, którzy chcieliby wykorzystać astrologię, wiedzę astrologiczną pozytywnie dla siebie, wykorzystać tranzyty korzystne dla siebie na przygotowanie się na zmiany lub przygotować się na to, gdzie mamy Plutona, tak, w jakiej dziedzinie życia te największe zmiany nas czekają. Również Uran zapowiada zmiany rewolucyjne, więc tutaj wiedza astrologiczna może pomóc w tym, jak zaplanować sobie przyszłość. Także zapraszam serdecznie, pozdrawiam Was cieplutko, jeszcze letnio i do zobaczenia.